Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was w kolejnym już materiale oczywiście z gry Prince of Persia, Piaski Czasu. I okej, słuchajcie, gdzie my tu jesteśmy? Wow, dałem radę skoczyć, spoko. Dobra, gdzie my to jesteśmy i gdzie my to mamy iść? Ej, może tak powoli, nie, nie, ja chcę, żebyś spadł. Tylko chcę, żebyś spadł w sposób kontrolowany, bardzo ładnie. Jak pamiętacie, ostatnio w końcu wyszliśmy z tych zabudowań, jesteśmy na zewnątrz, atakowały nas wielkie ptaki i w ogóle było dość niebezpiecznie. Ale cóż, przeżyliśmy? Przeżyliśmy, więc nie jest źle. I co się dzieje? O, no zobaczcie, nasza koleżanka czekała na to. Okej, w ogóle fajnie wygląda tutaj, podoba mi się ta współpraca, wiecie, ona czasem przejdzie przez jakąś szparkę, dziwnie to brzmi, bo to raczej książę powinien przechodzić przez jakieś szparki. O, idź ty z boczuchu. Nie koniec.
Jeśli do tej pory wierzyłeś w to, co mówiłem, to może uwierzysz również, jeżeli ci powiem, że gdy przechodziliśmy przez te ruiny, coraz bardziej coś ciągnęło mnie ku dziewczynie, która szła ze mną. Rozsądek kazał mi nie ufać jej, bo miała dobry powód, by mnie nienawidzić. Ale dała się poznać jako lojalny kompan i przyznaję, byłem wdzięczny za towarzystwo kogoś z krwi i kości, kogoś takiego jak ja.
Okej, zobaczcie, nasz książę mówi,
Nie mogę dosięgnąć.
że jest coraz bardziej go ciekawi ta jego towarzyszka. Jejku, do czego tu dochodzi? Mamy motyw romantyczny. <laughs> Okej, ej, da radę tak? O, genialne. Ale co teraz? A, otworzyłem coś tam na dole. Spoko, bardzo fajnie. Oj, straciłem też trochę życia.
Jesteś cały?
Nic mi nie jest, dzięki.
Cały jestem. Ej, właśnie, już myślałem, że tutaj niepotrzebnie przyszedłem, ale tutaj jest, znaczy wiecie, nie wiedziałem, co tu w sumie jest, bo tam jest jeszcze jakieś przejście, którego nie zwiedziłem. No ale skoro jest tutaj, był... O, nie ten przycisk. A, tam jest szparka, przejdziesz przez nią?
Cudownie.
No cudownie, ty lubisz przechodzić przez szparki. <laughs> Jezu, ale okej, dobra, no i wyjdziesz tam i mi otworzysz, tak?
Hej, tu nie ma drzwi.
Stań na płycie naciskowej, dobrze?
No i co z tego? <laughs> No dokładnie, weź go użyj. I tam powinny mi się otworzyć teraz te drzwi, prawda? Czy ja muszę coś zrobić? A, bo tu pewnie były zamknięte. Okej. Okej, nie wiem, co my tu mamy dokładnie, bo chyba ja ją zaraz wypuszczę. O, albo i nie. Chyba że znajdę sposób.
Możesz prześlizgnąć się przez szczeliny albo coś?
Nie wiem. No właśnie, możesz czy nie? Czekajcie, o, zobaczcie, w końcu jest motyw, żeby zniszczyć skrzynki, żeby sobie <laughs> odblokować przejście. Ale okej, coś się otworzy. Oczywiście, drzwi się otworzyły, ale przy okazji aktywowało się milion pułapek. Nie wiem, co za debil to projektował, ale naprawdę nie chciał, żeby ktoś tam przeszedł tędy.
O nie, to jest na czas. O! Dałem radę. Fuck! O Boże, tu są kolce. No to ich nie widziałem. Zaraz, co ja mam zrobić? Chyba po prostu skoczyć. Tak, bo to jest coś na czas. Ja już o tym wiem, że to jest coś na czas. Dobra, uciekajcie. Uciekły. No, chyba sobie kpiny robicie. No jasne, zobaczcie, to się już zamyka tam. Dobra, trochę za wcześnie. Uciekajcie, uciekajcie. Damy radę przejść na luzie. Zaraz, a jak ja to mam takie coś przechodzić? W sumie to nie wiem.
Mam wrażenie, że już to kiedyś przeżyłam. Udało ci się.
Co przeżyłaś kiedyś, bo nie wiem, że już tu kiedyś byłaś, czy co? Ja tego miejsca nie znam. Znaczy, to wygląda bardzo podobnie do tej takiej fontanny życia, jak ja to nazywam. Mam mało życia, już nie cofnę, bo się zamyka. Nie wiem, gdzie ja mam iść, ale powinienem chyba iść tędy. O, super, kolejny, kolejny. A nie, a Boże, myślałem, że to jest zbiornik piasku, to jest safe. Bardzo fajnie. Okej, doszliśmy do pierwszego. Szczerze, wychodzi mi to ostatnimi czasy coraz szybciej. Czy ja jestem aż tak dobry? Nie wiem, ale po 4 minutach odcinka doszliśmy do save'a. Jak mówię wam, ja zawsze robię dwa, ponieważ spodziewam się, że jak będę chciał robić więcej, to się wkurwię i w ogóle będę zły. Ile procent? 33. No, idziemy to z grą coraz, coraz szybciej.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Mhm. Jasne. Szczególnie, że to jest już, czekajcie, który? Ej, bo mi się zawsze myli, jak ja nagrywam. Chyba 8. odcinek. 33% gry, no to nie jest aż tak źle. Co, nie umiesz skoczyć? O nie! Ja coś słyszałem. Słyszałem ptaki, czy mi się zdawało? Ej, może jestem głuchy. Znaczy, nie głuchy, tylko mam jakieś przesłuchy. Wow, w ostatniej sekundzie... A po co ja tutaj skoczyłem? Ej, dobra myśl. Wow, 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 nie, Jezu, chciałem C nacisnąć. Bym tylko spadł. O, pięknie, czekajcie. Mamy iść gdzieś tutaj? Tylko jak? To jest bardzo dobre pytanie, jak? Okej, nie o to chodziło. <laughs> Dobra, nie, to był taki, wiecie, a skoczę se. A skoczę, a czemu? A czemu nie? Okej, gdzie ja mam iść? Dobra, ja tutaj chyba po prostu do tego save'a... Fuck. A ona, ta Fara to normalnie jak słyszy, że coś się ze mną dzieje, no dziewczyna się mną przejmuje. Ty książę powinieneś zrozumieć, że ona chyba też coś czuje. Okej, mogę wejść na to tak bezpodstawnie, normalnie? Mogę, mógłbym też znaleźć inny sposób, ale... Dobra, chcę wiedzieć, dokąd ja mam iść. Zgaduję, że tak naprawdę to ten save dopiero powinienem dojść do niego po zrobieniu tego. No ale jakoś trochę wcześniej. Wcześniej sobie poszedłem. Okej, dobra, skaczaj. O nie, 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 nie ptaki, nie ptaki, nie ptaki. Giń. Fuck. Ej, nie lubię tych ptaków, bo one potrafią mi łatwo damage zabrać. No właśnie, zadać, zadać, zabrać. Giń, ptaszysko. Dobra, były dwa. Mam strasznie mało życia, wypadałoby sobie jakoś doładować. Czekajcie, gdzie my mamy przejść? Zgaduję, że trzeba pewnie coś takiego. Dokładnie.
Ej, tam jest jakaś... Aha, dobra, do tego miałem dojść teraz. Okej, czekajcie, jestem już tak jakby na wysokości tego. Zawsze nie umiem tego ogarnąć mniej więcej. Dobra, powinienem być na tej... Nie, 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 chcę, żebyś skakał. Super, udało się. Ześlizgnij się. Bardzo ładnie. Ej, ale tak w tą stronę życzyłbym sobie jednak. No, no. Ja czasem się z naszym księciem nie dogaduję. Musicie mi wybaczyć. Czasem po prostu ta współpraca między nami nie wychodzi, nie układa się aż tak dobrze. Okej. Wskakuj, wskakuj, chapaj się drzewa. I teraz jakoś obrót, o właśnie w ten sposób. No, what the fuck? Przecież nie odwróciłem się w tą stronę. No jak ja nie lubię tych opóźnień, że się kliknie, a on potem wykonuje to ileś tam minut potem. Dobra, dałem radę tutaj, już słyszę kolejne ptaszyska. I uwierzcie mi, to jest najgorsze, co mogliśmy przeżyć. Słyszeć ptaszyska. To jest naprawdę złe. Szczególnie, że te ptaszyska są mocne. Dobra, teraz muszę wejść bardzo wysoko. Jejku. Dobrze, że nasz książę nie ma lęku wysokości, bo to już byłaby... No nie! Fuck off, fuck off, motherfucker! Latające pierdolone dziobaki. No chyba cię! Chyba cię! No zabij go! Dobra, fajnie, że wleciał w ścianę. Spoko, bardzo mi się to podoba. W ogóle, Jezu! Ej, swędzi mnie twarz. Ej, tu można się napić. Tu można chapnąć wody. Chapaj wody, chapaj wody. Na pewno można. No, pij, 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 pij. O, wiedziałem, że za dużo to niezdrowo. No wstawaj może, tak? Jejku, bo się już boję, że się gra zaraz zbuguje i dobrze, że one są słabe. Dobra, pij. To ja wiem, że jest jeszcze jeden, ale dobra, może już nie. Wiedziałem, że już... O, wiedziałem, ty mały dziadzie, że będziesz chciał mnie... No, wstawaj, książę. Na co ty czekasz? Czasem po prostu czeka za długo. No, what the fuck, tam jest ich więcej. Ja już myślałem, że tylko dwa. Dobra, przed nimi trzeba... No ale ciężko robić uniki, bo one są w stanie... No i czemu ty nie potrafisz wstać wcześniej? No i teraz zaś go nie walnę. Robicie sobie jaja ze mnie. O, teraz udało się uciec, ale co z tego, jak go nie potrafię trafić? No chodź tutaj, mały... Czy was popierdoliło? No zabij go! Fajnie, że się narodził kolejny. No chodźcie tutaj, małe dziobako skurwiele. Wiem, że one nie przypominają w ogóle dziobaków, ale tak je będę nazywał, wybaczcie. W ostatnim odcinku je tak nazwałem, więc tak będziecie teraz słyszeć je ode mnie. Jasna cholera, really? Nie potrafisz cholera wstać wcześniej? No wstawaj! No, kpina! Cholerna kpina. Dobra, ja piję wodę, bo zaraz padnę po prostu. Pij szybciej. Dobra, uciekaj, uciekaj, no. Czemu nie da się wcześniej przerwać, jak już zacznie chlapać tą wodę, będzie... Zabij. Czekajcie, muszę nauczyć się jakichś dobrych uników przeciwko tym ptaszyskom. Dobra, da się. Na całe szczęście są łatwe do zabicia. Znaczy łatwe. Trzeba je najpierw trafić. I zrobić unik. No, zobaczcie, jak już leżymy, czasem mi się to nie podoba. Okej, tak, super. Oczywiście nie mogę zapomnieć uzdrowić się do końca. Bez tego moglibyśmy mieć małe problemy. I okej, powiedzcie mi, gdzie teraz?
To jest kolejne bardzo dobre pytanie. Where fucking now? Aha, już chyba wiem, o co chodzi. Powinienem zejść tak jakby w tą stronę i tam będę miał po prostu zwykły spadek. Jejku, najgorsze jest to, że zdaję sobie sprawę, że ja gdzieś ciągle słyszę te cholerne ptaszyska. Dosłownie ciągle je słyszę. Dobra, dasz radę. Super. I dokąd my doszliśmy? Aha, i tu pewnie odblokujemy te drzwi, które były zamknięte po prostu. To teraz już za chwilę będą odblokowane. Dobra, dam radę tak bez ścięcia to w końcu dobrze zrobić. O, wiecie, tak zawsze się jakoś tak zatrzymywałem, źle to ciągnąłem. No i tak zawsze nie wychodziło za fajnie. Dobra, czy teraz mój powrót wygląda tak samo? Aha, nie, tu chyba jest taki szybszy. Taki, teraz. Wow. Zupełnie nie o to chodziło. Zaraz, ale po co ja tutaj mam iść? Takie wiecie, proste pytanie. Na cholerę. Zaraz, jestem prosto? Ej, odwróć się tak jakby prosto. Bo chcę wiedzieć, no tu pewnie musi być jakieś szybsze zejście. Bo to byłoby aż głupie, gdyby takiego owego nie było. No ale no cóż, zawsze się mogę mylić. No nie, nie, wiedziałem, że będzie takie... Ten sposób zejścia tutaj. Bo takie przechodzenie wszystkiego jeszcze raz, to twórcy pomyśleli. Brawo, myślą. Bardzo się cieszę. Czekajcie, nie. Ja myślę, że najlepszym sposobem będzie jednak to zrobienie tego tak. Rozbieg i hopsa. Albo i nie. Ej, okej, dobra, muszę się mieć na baczności, bo nie ma tego za dużo. Czekajcie, a może jednak powinienem to zrobić na powolutku. To znaczy tak i stąd tak. Ej! Jaja sobie robicie. Ej, ja nie chcę teraz zginąć, ja naprawdę daleko doszedłem. Naprawdę. Czekajcie, no co ja mam zrobić? Jasna cholera, nie wiem, co ja mam zrobić teraz. A chyba, znaczy nie, nie wiem. What the fuck? Czekajcie, jak mi się czasem nie podoba kamera. Gra mi ewidentnie pokazuje, typu coś, wiecie, nie przejdziesz, nie doskoczysz tak. Już dwa razy próbowałem, więc... Ja cię pieprzę! Ej, został mi jeden cholerny piasek, a nawet jeżeli pójdę... Aha, nie, ja muszę iść tam na górę. No właśnie, czemu nie możecie dawać mi od razu takiej kamery? No, ale jeszcze, żebym dobrze potrafił nią sterować. Nie, kamera czasem jest do dupy. I wiem, że to... No nie! Ja cię pierdolę! Ja nie potrafię nim biegać, jak on jest tak na pieprzonym skosie. No, to jest chore. Ta kamera jest chora. Zobaczcie tylko, jak ja steruję nim. To jest tak chore, tak pojebane. Nie wiem, kto tak to zaprojektował. O mój Boże, dałeś radę. Chryste Panie, jak? Zaraz, a co ja teraz mam zrobić, że tak się spytam? Kurwa, to jest genialne pytanie.
Co ja mam zrobić? Ej, no to kpina jest, nie mogę wejść do góry. Nie mogę przejść też za bardzo w tą stronę. Ej, powiedzcie mi, że ja tyle przeszedłem, tylko po nic. Ej, bo jeszcze powiedzcie mi, że tu jest jakieś inne zejście. Nie, no to tędy. To jest pierdolona kpina. To na chuj ja tu miałem iść. Ja to wrócę jeszcze raz tą samą drogą, którą przyszedłem. Wiecie co, bo ja jestem już trochę wkurzony. Nie mam żadnego piasku, więc jest naprawdę, naprawdę słabo. A bez piasku to zginę i boję się, że wszystko zostanie zniszczone. Wszystko mi padnie, co zrobiłem do tej pory.
Nie, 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 to też nie ja.
No nie róbcie sobie jaj. Powiedzcie mi, że wszystko... No chyba was popierdoliło. Nienawidzę tego. Ej, ja nie wiem, co ja tam miałem zrobić. Po prostu nie wiem. Którędy. Nienawidzę takich momentów. Po prostu cholera nienawidzę i mam prawo nienawidzić. To było tak słabe. Tak cholernie słabe. Ja cię pieprzę. Jeszcze zaś te cholerne ptaszyska. O mój... I ginę od razu. Czemu nie? Czemu nie? Jasna cholera, nie róbcie sobie ze mnie żartów. Nie jestem aż tak upośledzony w tą grę. A te ptaszyska są tak upośledzone, bo ich się nie da się jebnąć czasem. No, jeszcze kolejny. No chodź tutaj, skurwielcu. Nie, czasem tracę ochotę na grę. Ale czy można mi się dziwić? Czasem prawo ma człowiek się wkurzyć. Ma po prostu cholerne prawo, bo nie wiedziałem, co robić w tamtym momencie. Miałem takie prawo, no kurde, gra mnie kierowała w tamtą stronę. Teraz to w ogóle nie pójdę w tamtą stronę, jak będę mógł, to... Ale to się nie da tak cofać chyba. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, no super, tak, spadnij jeszcze. Jeszcze mnie bardziej zdenerwuj, no chytaj te piaseczki. No, a ja mam już 6 w ogóle. Nawet nie wiedziałem. Czekajcie. O. Nie no, nie lubię tego, bo... Znaczy ja już dzisiaj doszedłem do jednego save'a, no tylko ten save to był tuż obok. No ale widzę, że jednak dojście do niego to jest taka mocniejsza sprawa. Otwarłem to, co trzeba, tylko nie wiem, czy ja może coś pominąłem, czy zapomniałem, no raczej nie. Tak miałem się udać, tak mnie gra kierowała, więc tak też zrobiłem. Dobra, dobra, chlapaj tą wodę. Wodę, idioto! No super. Już mnie jebnął. Dobra, nie żyję. Chlapaj, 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 chcę sobie uzdrowić się wystarczająco. Dobra, uciekaj! Kurde, no nie da się za wcześnie wyjść z tego, a jest najgorsze to jak on leży i wtedy jest pewne, że mnie drugi raz walną na pewno. Dobra, muszę... Dobra, nie, odpuszczamy sobie chwilowo wodę. Chociaż nie wiem, czy warto odpuszczać. No, zabij. Okej, dobra, szybko pij. Tylko tak dużo, naprawdę, jak potrafisz jak najwięcej, ile się da. Dobra, i uciekaj, już, już nie chcę. Kurde, czemu to jest tak głupie? To powinno być jakoś tak szybciej. Dobra, padaj. Okej, dał radę.
Dobra, to już chyba wszystkie, prawda? Bo jakieś takie to zbliżenie. A nie, jednak nie. Jednak jest ich więcej. Tak, jeszcze... No niech jeszcze mnie zrzucą. No, by chyba was popieprzyło coś. Naprawdę. Serio, jeszcze mogą mnie zrzucić. I te ich podwójne, cholerne obrażenia i jeszcze zwiewają wtedy. Ja... Okej. Mam nadzieję, że te dwa i koniec. Nie, trzy już widzę, że są. Nienawidzę was. I hate you, motherfucker. Będę robił uniki i zaraz zaś gdzieś wpadnę. Ale pieprzyć to. O, już, już, już prawie, już prawie. Jasna cholera, nie róbcie sobie jaj ze mnie. Nie można mieć tylu problemów z cholernymi ptakami. Dobra, pij, bo zaraz zginiesz. Zaraz ewidentnie zginiesz. Dobra, koniec, już nie chcę, żebyś pił. Ale oczywiście będzie pił, bo tutaj jak... Ciężko to wyczuć, nie wstaniesz. No co jest, no jeszcze się zbugowałeś może, powiedz. Dobra, zabij. Nie, bicie tych ptaków to jest przekleństwo dla mnie. Jesteś ostatnim. Ostatni. I zabiję cię i będę miał spokój, powiedz mi to. No wstajesz może, książę, no czy ciebie naprawdę o to trzeba prosić? 100 razy wszyscy. O mój Boże. Dojść do jeszcze tego jednego save'a, naprawdę. Dojść i mieć spokój. Tylko co te? Czekajcie, dobra, teraz miałem iść tutaj. Okej, ale zobaczcie, w tą stronę już może nie być tak fajnie, ale ja spróbuję się cofnąć tym razem tą samą stroną, przynajmniej z raz. Spróbować tak, od tak, od tak, żeby spróbować. Wiedzieć, czy się da, czy się nie da, czy whatever. Bo ja jestem zły, ja jestem bardzo zły teraz. Wkurzyłem się. Ale zobaczcie, tam są jakieś takie... Czy one są do skakania? W sumie to nie wiem, do czego to jest, bo widzę takie tutaj, takie jakby beleczki. Nie, z nich nie skoczę nigdzie. No najfajniej to byłoby jednak wrócić się tą samą drogą. Po prostu tą samą i mieć na to wyjebane, że są wszędzie jacyś przeciwnicy i te sprawy. Okej, zobaczcie, nawet da się tutaj wejść. Tylko pytanie właśnie brzmi, czy da radę. Dobra, już myślałem, że... Ej, co jest? Nie, już myślałem, że gra mi uniemożliwia wejście tutaj. No ja naprawdę chciałbym spróbować. Czy mogę się jeszcze coś napić? Nie. Zaraz, jak ja tutaj wszedłem? Czekajcie. No dobra, tu jest ta... Co... Aha, ta kamera mi nie pokaże oczywiście tego cholernego drzewka. O, super. Teraz stracę wszystkie piaski, żeby po prostu skoczyć na to, bo nie wiem po prostu. Bo cholera po prostu nie wiem. Zobaczcie, nie, on teraz leci prosto, dobra. Może da radę. Skacz. Okej, dobra, myślę, że jednak... What the fuck? Uważaj. No, czy was kurwa coś popierdoliło? Dosłownie.
Zaraz się cholera wścieknę. Czy ja nie umiem w to grać aż tak bardzo? Czy ta gra po prostu czasem niszczy system? Nie, no wskocz na to jeszcze raz. Chcę, żebyś się odwrócił, tylko teraz muszę zaś uważać, żeby niczego nie spieprzyć. No jasne, ja mogłem cały czas wtedy, a nie. Będę kombinował i szukał drogi na skróty. Tak, Judy się kończy droga na skróty. Dobra, weź, zejdź w ten sposób. Bardzo ładnie. Pytanie, co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Ja tutaj jakoś tak normalnie wszedłem? What the fuck, kamero, pokaż mi to co... Zaraz, to nie tutaj? Aha, bo to było to początkowe przejście. Zaraz, jak ja tutaj wbiłem? <laughs> Kurde, jakie ja tutaj zadaję pytania. Jak ja się tu znalazłem w ogóle? Zaraz. Przeszedłem tam. Tam musiałem iść. Stamtąd jakoś się doczłapałem gdzieś. Zaraz, ja chyba wiem, już okej, już mi się przypomniało, którędy ja tu wchodziłem. Po prostu muszę wejść na samą górę tego, no jasne. Kurde, już zobaczcie, już się człowiekowi miesza w głowie wszystko. Już nie pamięta co, jak, gdzie i po co. Trzymaj się, nie denerwuj mnie, stary. Dzisiaj mnie już nie masz prawa denerwować. Powiedzcie mi, że tędy nie da się wejść. Czy wy to kuźwa ogarniacie? Tędy się... Jeszcze zginąłem! Jasne! Czemu nie? Ja pierdolę! Słuchajcie, tu wtedy brało się rozbieg i dlatego mogłem zejść tędy. Czy jeszcze powiedzcie mi, że znów się cofałem tyle zupełnie niepotrzebnie. Jest jeszcze jedno cholerne głupie wyjście. Skoczę se! Co wy na to? Skoczę se! Jak już tyle razy Nie, ja chcę, żebyś skakał! Przyjacielu! O mój Boże, nie zabiłem się. Jezus kochany, ale szczęście. Wiecie co? Ja to specjalnie sobie jeszcze raz zapiszę. Bo nie wiem, może zaraz zginę przed autosave'em. Warto. Powiem tyle. Warto tu zapisać. Jeszcze raz.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Aha. Opowiadaj od kiedy chcesz. Tylko daj mi już to z głowy. Daj mi już to z głowy, stary. Ostatni odcinek był krótki, boję się, że ten się wydłuży aż nadmiernie, ale no co i za coś. Qui pro quo, tak zwane po łacinie. I co, zamknie się już za mną? Nie. I co, już są przeciwnicy?
Uważaj na skarabeusze!
Skarabeusze, skarabeusze są złe. Bijmy skarabeusze. One są słabe jak barszcz. Okej. I co, tyle? Serio? Tyle przeżyłem, żeby walczyć z trzema skarabeuszami. Spodziewałem się jakiegoś, nie wiem, King of Skarabeusz. Ale nie. W ogóle jak jest skarabeusz po angielsku? Nie mam bladego pojęcia. O, woda. Nie wiem po co, ale napijemy się.
Zawsze... O, zaś skarabeusze. Jezu, czy naprawdę wszystko zostało zamienione w ten cholerny piasek? Nawet skarabeusze, dosłownie wszystko. No ludzie, ogarnijmy się. Ile ich może być? Ej, właśnie, ej, czekajcie, może... A nie, ja nie chciałem ich spowalniać. Nie, z nich się chyba nie da jako takiego piasku zdobywać. Ała, ała, ała. Ej, bo wycofaj się, ja chcę do tyłu. Chcę zabić tego właśnie z tyłu, chciałem. Dobra, piękne ciachanie. Pięknie, ciachaj. Okej, wow, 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 skopa je, skopa. Pięknie, wszystkie. O, Jezu. Dobra. Nie, się troszeczkę, wiecie, zadychałem. Za dużo gadałem i te sprawy. I gdzie teraz? Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Więcej skarabeuszy zgaduję, że będzie. O, cześć. Co to było? A, to nasza koleżanka postanowiła... Ej, tam są jakieś nowe jednostki. Nowe jednostki widzę.
Łaźnie.
Co? Nie wiem, o co biega, ale... No te widziałem już, ale to coś, to jest dziwne. Co ja mam zrobić? Nie wiem. Mam walczyć po prostu. Chyba po prostu mam walczyć. Wiecie co? Bez kombinowania. Mam walczyć. Ej, oni są silni. Ej, na serio oni są silni. Ej, uciekaj, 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 uciekaj. Najpierw zabij dziwki. Zabij dziwkę, leży. No, zabij ją. Na co czekasz? Dokładnie. Jezu, co oni mają? Jakieś bicze, pejcze, zboczuchy. Okej, wow, wow, wow. Kolejna paniusia do zabicia. Bardzo ładnie. Może jeszcze uda się tego gościa załatwić. Nie mam bladego pojęcia. Albo nie. Nie będę się nim zajmował w takim momencie. Dobra, no zabij go. Pięknie, udało się. Tylko uciekaj, bo cię walną. Uciekaj, bo cię walną. Dobra, jest jeszcze jeden z pejczem. Nie wiem, są pejcze? Co oni do jasnej cholery mają? Nie wiem w sumie. Ciężko to zobaczyć, co oni tam posiadają. Dobra, kolejny, super. Tylko nie daj się, uciekaj, pięknie. Te dziwki łatwo bić. Okej, i gin. O nie, walnie mnie? O nie, już prawie, już mało brakło. Okej, no jeszcze, jeszcze. Walnij go od tej strony. Pięknie i już leży. Okej, o, i Fara nawet zajęła się kimś. Bardzo fajnie. I w plecy. Piękny cios. Bardzo mi się podobał. Muszę to przyznać. Okej, i gdzie dalej? Tam dalej. Tam są chyba kolejni przeciwnicy, z tego co nam wcześniej gra pokazywała. Już się będą, wiedziałem, że już się będą pojawiać. To byłoby zbyt piękne, gdyby ich tu nie było. Bum, bum. O nie, żyje. Co za typ. Ale okej, nie jest jakoś tak strasznie. Już trochę tą walkę, wiecie, ogarnąłem też, więc to nie jest teraz aż tak źle. Wiem, jak walczyć i te sprawy, to tylko goście są coraz silniejsi, widać to. Ci goście są silniejsi, dziwki są słabe jak zwykle, bo już były od samego początku prawie, że... Dobra, bij go, o, tego najpierw, a teraz ją. Nie, nie ją, tą. No, nie o tą mi chodziło, o tą. O, nie zdążyła się pojawić jeszcze raz. Dobra, a ciebie rozwalimy piaskową pensją. Pięknie. Nie odzyskałem co prawda z ciebie piasku, ale pieprzyć to. Zupełnie, pieprzyć to. Okej, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Rób uniki, rób bloki, załatwiaj. Pięknie. Tam w ogóle jest już autosave.
Czy co to jest, czy to jest chmura piasku, bo już teraz tak, wiecie, w ferworze walki to nie widać. Po prostu nie widać. O cholera, odradza się jedna, nie zdążyłem jej zatłuc, ale za to tobie, paniusiu, nie wybaczę. No. Piasek plus woda to niestety niedobre połączenie, bo równa się to, czym jesteście naprawdę. Cholerny muł. Giń. Nie no, ale ci z pejczami, uuu. Pewnie i takie teksty walą. Zabawię się z tobą w łóżku. W ogóle to są goście, co nie? Oni wyglądają jakoś tak strasznie dziwnie. Bum, ej, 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 ej. No, zabijaj, pięknie. W ogóle tu wszędzie dookoła jest woda, więc zaraz się będę mógł napić i uzdrowić trochę życia. Ej, tutaj. Zabijaj gościa, pięknie. Bardzo ładnie. No, myślę, że zaraz znikną. Już nie powinno się za dużo pojawiać. Znaczy, no cały czas się pojawiają, co prawda. Ale myślę, że to już jest po prostu, może raz walnijmy o w ten sposób, że załatwmy ją szybciej. Ej, ej, nie, nie, nie. Nie ma takiego bicia. Synek! Synek, nie ma takiego bicia, nie masz osiemnastka. Okej. Bij. No, jeszcze żyjesz, frajerze? O, Faro, pięknie, że w końcu pomyślałeś, że też mi w czymś pomagasz. No i dobra, ostatnia laska. Ginie. To musiała być ostatnia. O mój Boże! Łatwo nie było. Powiem tak, łatwo naprawdę nie było. Znaczy, walka z nimi nie była trudna. Bo to nie jest walka, ta pamiętna walka z bossem, przy której się naklnąłem jak głupi. Już widzę, że tam jest jakaś drabinka. Szczerze to pójdziemy tędy, ponieważ jestem ciekaw, czy tutaj nie ma jakiegoś sekretu, czy to jest po prostu przejście dalej. Nie, to jest chyba przejście dalej. Wiecie co? Nie, dobra. Dzisiejszy odcinek zakończymy sobie na tym, że po prostu zapiszemy grę w tym miejscu. Tylko chciałbym jeszcze napić się trochę wody stąd.
Nie rozumiem, prawda?
Co? Nasza postać coś mówi, ale chyba mu przerwałem niestety, tym, że musiał się napić. Dobra, nie ma gadania. Nie ma gadania z zapisywaniem. No, dzisiaj nie było łatwo. Trochę faili. W ostatnim odcinku nie failowałem, więc no dzisiaj musiałem zacząć. Niestety. I gdzie ja tam będę miał iść dalej? Co tu będzie za walka? Co to będzie? Tak walczę. No czasem no, mogę robić taki kombat. Nie zawsze mi wychodzą. <laughs> Okej, zapiszmy. Jak to 33% gry? To jest czasem głupie, że przechodzimy z tego do tego, ale potem będzie jakiś taki duży progres.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Mhm. Bardzo dobrze. Ale słuchajcie, w każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. W kolejnym udamy się dalej, dalej i jeszcze raz dalej.
Wiem.
Tak. Wszystko w porządku. Okej, dobra. Słuchajcie, więc ja powiem tyle. Widzimy się już za niedługo. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić, skomentować, zasubskrybować. Widzimy się już wkrótce, już powtarzam to któryś raz, ale tak, widzimy się już wkrótce. Ale to tyle na dzisiaj, tak więc cześć i czołem Wam wszystkim i narka.